Wilkołaki. Nie dajcie się tropicielom, ani wampirom. Walczcie choćby za... za wilkowyje!
Chyba zaraz pójdę powalczyć koniem. Tfu, smokiem.
Babaka śpi na szczęście, gdyby babaka się wkurzyła, to mogę się zdychować w psiej budzie, a babaka tam nie wejdzie.
Wiki Pandel grafika.
Mam skrama, nie mieli za co dać mi dziesięć minut.
Jak mieć smoka ziemniaka? Tu jest wiki ziemniak. Bo nie bardzo rozumiem, jaki jest dokładny sposób zbycia tego czegoś. I jakie są pozostałe warianty wyglądu. Chciałbym mieć takiego smoka. Proszę o odpowiedzi bardzo wrzane.
Po jeden milion, chodź do jeden milion, są kry.
Pisz inaczej, bo nawet nie wiem, co napisałeś.
Sor, ale klawiatura się rozwaliła coś.
Jak będzie na angielski polski banan? Przetłumacz.
Polisz banana?
<laughs> Nie chcę. <laughs>
Kupię karty Zorota, dwieście sztuka.
Mam problem. Bo wysłałem przypadkowo mail na adres e-mail, który był potwierdzony. No już nie pamiętam hasło do tego maila. Jak to odwrócić?
Maila tego do hasła pamiętam, nie już i no. Potwierdzony był, który e-mail adres na mail przypadkowo wysłałem, bo problem mam. Fajnie. A jakieś konkrety?
Iron Maiden. So. Linkin Park. Ale lubię też czasami posłuchać czegoś lżejszego, typu Celine Dion.
Bo twoi nie umieć pisać jak Czasza Binks.
Który ze mną w konkry? W kankury. Nudzi ci się? Patrzcie się ludzie, sukces nie nazwał niedługo.
Oto link! Wpisz go na Internet Explorer. Yo, Arnold Schwarzenegger zjadł polskiego smoka i dostał biegunki, obstrukcję bolesne miał na życie, obyło się bez lewatywy. A.
Przepraszam bardzo, ale jeśli macie zamiar prowadzić filozoficzne wywody, to zapraszam na wspólny.
Na wspólnym znajdziemy to miejsce.
Idziemy to miejsce, gdzie miłość.
Jaki jest warunek wysłania smoków do...
Jestem dyslektykiem. I proszę się nie czepiać. Nie mogę poprawiać błędów, bo jestem w U S A i mogę jedynie poprawiać po angielsku.
Kupię klapsydrę od Goat.
Jaki żywioł specjalny był drugi?
Metal i eter to pierwsze żywioły specjalne.
A buzia?
Gdzie kolczyk, a lub nie sersze.
Co? A, I to N M, S O, Murzyn U G Synelela Trowo, aż ketrode neme. I K, uleżyć małczuszka Pandory, z z gwiazd Kajego.
Ja ciem topciam. Chaos dg g g g. Wódka za darmo.
Gdzie?
A, ile masz lat? Jest dwanaście.
Jesteś o rok starszy. Sorry, że tak piszę, ale klawiatura od śliwek mi nawala.
Idę bają.
Goodbye! Co?
Oni cię chyba zaraz zbanują. Hojna, panie tego.
I have a bad case of diarrhea. I have a bad case of diarrhea. I have a bad case of diarrhea. I have a bad case of diarrhea.